Ochrona roślin jest bardzo istotnym elementem w produkcji, w technologiach produkcji rolniczej i jest najważniejszym stabilizatorem plonów. To znaczy, że bez ochrony można nieraz przeżyć, jeżeli choroby czy szkodniki nie wystąpią, ale jeżeli wystąpią, to można stracić cały plon. Dla podstawowym elementem ograniczania występowania szkodników, chorób czy chwastów jest w tej chwili metoda chemiczna. Pomimo wielu badań, wprowadzenie innych metod niechemicznych jest jednak powolne. Dlatego też niezwykle istotnym jest, aby rolnik czy ogrodnik miał do dyspozycji środki ochrony roślin, które zapewnią mu prawidłową, bezpieczną dla konsumenta, dla środowiska ochronę jego upraw. Natomiast na pewno, zresztą to chyba we wszystkich krajach, zbyt silnie dochodzą do głosu środowiska ekologiczne, środowiska konsumenckie, którym się wydaje, i to jest niedobra, nie ukrywam, to jest niedobra, powiedzmy sobie, propaganda, że jak nie pryskasz, jak nie dajesz nawozów, to masz zdrowszą żywność. Nie trzeba nadużywać tego pojęcia, w ogóle nie, nie powinno być pojęcia zdrowa żywność, tylko żywność wysokiej jakości. Ja zawsze pamiętam taką reklamę w telewizji, ogrodnik sprzedający jabłka i mówiący: z mojego sadu niepryskane. A ja sobie marzę, żeby on mówił: z mojego sadu prawidłowo chronione. To by było, powiedzmy sobie, bardziej prawidłowe i bardziej by oddawało obecną sytuację. Trzeba po pierwsze uwierzyć w środek ochrony roślin, który jest przebadany w wielu przypadkach znacznie głębiej niż lekarstwa, które zażywamy, a po drugie trzeba również uwierzyć rolnikowi, że on jest przygotowany i ten środek stosuje zgodnie z etykietą i zgodnie z zaleceniami. Wtedy możemy być zupełnie spokojni.